Top trzy kryptowaluty z największą użytecznością oprócz B T C. Jeżeli długoterminowo, to tylko B T C i E T H oraz czy warto zagrać na wzrosty tuż po halvingu, patrząc na cykliczność na rynku krypto. To tylko niektóre z pytań, jakie zadaliście w najnowszym Q and A, więc jeżeli rozumiesz, że nie są to porady inwestycyjne, łapa w górę i lecimy z tematem. Jaki według Ciebie poziom cenowy musi osiągnąć B T C, aby rozpoczął się altcoin season? Osobiście uważam, że jest to poziom w okolicach trzydziestu pięciu tysięcy dolarów i wtedy faktycznie jest duża szansa, że spory kapitał zacznie napływać na rynek altcoinów. Teraz dlaczego? Przede wszystkim warto zwrócić uwagę na emocje. Żeby monitorować emocje, patrzymy na takie wskaźniki jak chociażby S O P R. I tutaj widzimy, że jesteśmy na neutralnym poziomie. Neutralny poziom oznacza, że jeżeli obserwujecie handlujących z dnia na dzień, to owszem, są osoby, które biorą zyski, są osoby, które biorą straty, jednak uśredniając, jeżeli weźmiecie wszystkie bitcoiny z rynku, to średnio ludzie dzisiaj wychodzą na zero, ewentualnie biorą delikatne zyski, czyli wciąż jesteśmy raczej w takim terenie neutralnym, a teren neutralny nie wskazuje jeszcze, abyśmy mieli dużo większy apetyt na ryzyko. Więc jest to moja teoria na temat tego, co na rynku kryptowalut się wydarzy w tym konkretnym cyklu. Zapraszam Was we wtorek na wideo, gdzie porównam właśnie wskaźnik S O P R z tym, jak zachowują się altcoiny i kiedy i jak przychodzi kapitał. Moim zdaniem ta sytuacja się ponownie powtórzy i właśnie okolice trzydziestu pięciu do czterdziestu tysięcy dolarów będzie to moment, kiedy na rynku będzie dużo więcej ryzykownych zachowań, a ryzykowne zachowania oznaczają, że ludzie będą gotowi pchać, mówiąc kolokwialnie, więcej kapitału w altcoin. Jednak tutaj mała dygresja, żeby nie było. Po pierwsze jest to teoria i będziemy ją sprawdzać w praktyce. I to jest moje praktyczne podejście, czyli ja to faktycznie dla siebie robię, ponieważ jest to moje ryzyko. Z drugiej jednak strony jest tutaj inne ryzyko, o którym warto wspomnieć, ponieważ jeżeli czekamy na tego typu momenty, to musimy się przygotować, że absolutnie dna nie złapiemy. Tak to po prostu już funkcjonuje. Coś za coś. Każdy z nas musi dla siebie ustalić risk to reward, czyli jeżeli widzisz jakieś ryzyko na rynku i musisz także ustalić dla siebie potencjalną nagrodę i sam musisz zdecydować, czy jest to dla ciebie opłacalne. Ja przy moich pozycjach nie jestem gotów, aby inwestować ciężko, jak to się mówi, w altcoiny i wolę poczekać, aż sytuacja na B T C zdecydowanie się wyjaśni i wróci dużo więcej pozytywnego nastawienia. Długofalowo opłaca się inwestować tylko w Bitcoina i Ethera dziesięć dwadzieścia lat. Moim zdaniem, jeżeli bierzemy pod uwagę tak długi okres czasu jak dwadzieścia lat, zostaje nam właściwie tylko i wyłącznie Bitcoin. Oczywiście wśród altcoinów Ether będzie miał najmniejsze ryzyko, przynajmniej na ten moment. Natomiast biorąc pod uwagę, jak łatwo jest dziś stworzyć nowy projekt, mam nadzieję, że jesteś tego świadom, że właściwie każdy, kto ma kilkaset, kilka tysięcy złotych, może komuś zapłacić lub to ktoś, kto ma podstawową wiedzę na temat programowania, może wypuścić, skopiować inną i stworzyć własną kryptowalutę. A to spowoduje, że na rynku teraz mamy około dwadzieścia do dwudziestu pięciu tysięcy kryptowalut, projektów, które są zlistowane na CoinMarketCap, a prawdopodobnie za dziesięć lat tych projektów będzie dwieście pięćdziesiąt tysięcy albo nawet dwadzieścia pięć milionów. Kto wie. A jeżeli tyle będzie projektów, to Ten potencjał będzie się bardzo mocno na altcoinach rozwadniał. Będzie coraz więcej projektów, które będą upadać i do bitcoina ludzie będą wciąż nabierać większego zaufania. Natomiast jeżeli już trafisz w takiego altcoina, czego oczywiście Tobie bardzo, bardzo życzę, to będzie to traf typu zakup Amazona dwadzieścia pięć lat temu. Będzie to strzał typu zakup Google'a, kiedy startował. Taka to jest technologia. Jest to technologia przełomowa, więc kiedy wytypujesz projekt, który Twoim zdaniem ma największe szanse na przeżycie, przetrwanie i na rozwój, moim zdaniem zdecydowanie warto robić tego typu bety, natomiast niezbyt wielką częścią naszego portfolio. Oczywiście, jeżeli masz bardzo dużą tolerancję ryzyka, gigantyczną dywersyfikację, jesteś w krypto tylko i wyłącznie dla zabawy, być może większy kapitał tutaj także mógłbyś postawić. Ja natomiast uważam, że tak długoterminowo mamy zbyt duże ryzyko, aby skupiać się tylko i wyłącznie na altcoinach, nie biorąc pod uwagę większości B T C. Stawiasz na projekty L dwa czy projekty budowane na L dwa? Ja stawiam na L dwa. Powód bardzo prosty, ponieważ L dwa korzysta niezależnie, czy tak samo jak L jeden korzystają niezależnie, czy jakaś aplikacja okaże się sukcesem, czy też nie. Każdy nowy projekt, każda nowa próba stworzenia czegoś nowego na L jeden czy na L dwa jest to coraz większa adopcja danego ekosystemu. I moim zdaniem jest to na plus zawsze dla L dwa, ale w większości przypadków nie jest na plus dla projektów, które na tych właśnie ekosystemach się tworzą. Dużo mniejsze ryzyko, moim zdaniem wciąż dość duży potencjał wzrostów, natomiast przy projektach, które tworzą się na L dwa, moim zdaniem ryzyko jest naprawdę gigantyczne. Wszystko tutaj jednak zależy od Twojego podejścia, od Twojej tolerancji ryzyka. U mnie w tym cyklu myślę, że portfolio jest wysoce konserwatywne, Ty natomiast prawdopodobnie jesteś inny. Jeżeli trafisz w tego typu projekt, okaże się on strzałem w dziesiątkę, na przykład w jakiegoś dobrego deksa, no wtedy tylko i wyłącznie pogratulować. Ja osobiście w tym cyklu postanowiłem się tym nie bawić i skupiać się tylko i wyłącznie na fundamentalnych projektach. B U S D zniknie, mam je na Ledger na sieci Ethereum. Tak, niestety, ale B U S D na rynku mamy coraz, coraz mniej. S E C wydał tak zwany Wells Notice, co spowodowało, że Paxos zaprzestał emisji nowych B U S D i ludzie dzisiaj cashują się, czyli wracają do Paxosa z B U S D i wymieniają to na dolary. I szacuje się, że w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym dobiegnie ta wymiana końca. Co się wydarzy z osobami, które pozostaną ze swoimi B U S D na koncie, nie wiem. Moim zdaniem warto poczynić kroki do tego czasu i faktycznie B U S D się pozbyć. Czy warto mieć konto na dwóch giełdach, na przykład Bybit oraz Binance? Moim zdaniem zdecydowanie tak, nawet na większej ilości giełd. I tutaj jest powodów kilka. Na początek są to opłaty transakcyjne. Bardzo często różne giełdy, przebijając się w ofertach w walce o klienta, dają nam dość ciekawe opcje, możliwości zakupu kryptowalut, czy to za fiaty, czy to za krypto, więc z tego warto korzystać, to warto monitorować. Różne giełdy też mają różne opcje wewnątrz siebie, takie chociażby jak launchpool, launchpady, więc z tego też warto korzystać, ponieważ historycznie dało to dość dobrze zarobić i wzmocnić portfolio. Idąc dalej, mamy tutaj też ciekawe promocje na wypłaty walut fiat, czyli możliwości się cashowania, które cały czas są zmienne. I tutaj często wiem, że narzekacie, że czasami można gdzieś wpłacić złotówkę, następnie ta opcja znika. Sprawa jest bardzo prosta, regulacje postępują i kiedy jeden pośrednik się wykrusza, pojawia się drugi. Wtedy są promocje na to, aby skeszować się praktycznie za zero. Kolejnym powodem, dlaczego mieć warto kilka kont na różnych giełdach, są koszta wypłaty krypto. Dlaczego? Ponieważ te bardzo różnią się w zależności od giełdy. I tutaj przykład z dziś. Podarowałem komuś Ledgera, wysłałem tej osobie także co nieco B T C i chcąc wysłać z Bybita, dzisiaj opłata za wysyłkę B T C z tej giełdy było to pięćdziesiąt tysięcy satoshi, a w przypadku giełdy Binance było to pięć tysięcy satoshi. Jak myślisz, którą opcję wybrałem? To jednak tylko jeden z wielu, wielu, wielu przykładów. Moim zdaniem warto mieć konta na różnych giełdach, ponieważ rodzi to dużo, dużo różnych możliwości. Z drugiej jednak strony warto pamiętać, że giełdy nie powinny nam służyć do przechowywania, zwłaszcza w większości naszych kryptowalut, zwłaszcza kryptowalut, których nie używamy. Patrząc na cykliczność B T C, warto zrobić longa po halvingu. Moim zdaniem no warto, zależy jakiego longa, jakim kapitałem i jakim ryzykiem, jakiego, jaką dźwignią, ponieważ historia pokazała, że mieliśmy przypadki, że po halvingu mieliśmy albo stagnację wciąż lub delikatne wahania, lub nawet doświadczaliśmy dwucyfrowych spadków po halvingu krótkoterminowo. Więc pytanie, kiedy dokładnie po halvingu chciałbyś taką pozycję otworzyć? Biorąc pod uwagę dane historyczne, faktycznie halving jest tym katalizatorem do dalszych wzrostów, ale nie natychmiastowym. W krótkim terminie ludzie bardzo mocno spekulują i być może spora część rynku z dużym kapitałem spekuluje, że właśnie osoby takie jak ty myślą o longu i będą wtedy wycinać wszystkie te pozycje. Masz jakiś próg, stan konta, przy którym się keszujesz i odchodzisz z YouTube'a? Na tą chwilę absolutnie tego nie planuję. Nie zawsze jest tak, że się chce nagrywać, nie zawsze jest tak, że wszystko, co tutaj robię, jest przyjemne i fajne, natomiast w większości przypadków faktycznie tak jest i cały czas póki co ten temat mnie jara i raczej myślę w drugim kierunku, ponieważ zamierzam robić więcej na YouTubie, na social mediach związanego z kryptowalutami, więc mam nadzieję, że także i Wam się to spodoba. Jak wypłacę moje środki u brokera w postaci kryptowalut, to czy od razu płacę podatek? Jeżeli wpłaciłeś swoje złotówki, euro, dolary do brokera, wpłaciłeś je na giełdę, następnie kupowałeś kryptowaluty, później wymieniałeś kryptowaluty na kryptowaluty i wypłaciłeś kryptowaluty, to nie. Na obecną chwilę w Polsce jest takie prawo, że wciąż nie ma obowiązku podatkowego. Natomiast jeżeli w międzyczasie robiłeś transakcję używając walut fiat, to niezależnie czy wypłacasz te środki, czy też nie, powstaje obowiązek podatkowy.
Czy dobrze kupować coiny, które mogą załapać się na kilka narracji? No moim zdaniem dobrze, jeżeli zwłaszcza tutaj spekulujesz krótkoterminowo, ponieważ no, narracje pokazały, że mają naprawdę dużą siłę i projekty, które łapią się pod narrację, potrafią bardzo szybko rosnąć nawet w besie, więc co dopiero może się wydarzyć w hossie. Natomiast uważam, że jeżeli projekt bardzo rozrzedza swój fokus i zaczyna skupiać się na wielu, wielu, wielu różnych rzeczach, niestety może się okazać, że nie przetrwa próby czasu, więc długoterminowo takie projekty bym odpuścił. Takim, myślę, projektem u mnie w portfelu jest przynajmniej I M X, czyli projekt, który idealnie podpisuje się pod narrację L dwa, natomiast jest to L dwa, która stricte skupia się na gamingu, więc poniekąd mamy tutaj faktycznie dwie narracje, które moim zdaniem mają duże szanse, aby wystrzelić. Mam ponad czterdzieści coinów w portfelu, każdego jestem pewien, miesiące researchu. Ok? Moim zdaniem ok, tak długo jak faktycznie uznajesz swój research za dobry, a druga sprawa, moim zdaniem dużo ważniejsza, czy masz wystarczająco czasu, aby te wszystkie projekty dla siebie monitorować. Niestety, ale rynek kryptowalut rozwija się tak szybko i jest to poniekąd wymuszone faktem, że jesteśmy na rynku technologii, a ta ewoluuje ultra, ultra szybko, więc wszystkie te projekty będą przeprowadzać bardzo duże zmiany, wcześniej czy później. I czasami, jeżeli nie jesteś na bieżąco, te zmiany, jeżeli ich nie wprowadzisz na czas, może się okazać, że niestety będą dla Ciebie druzgocące w skutkach. Natomiast myślę, że przy tak dużej liczbie coinów zdecydowanie obniżasz ryzyko, że któryś projekt upadnie. I to jest jak najbardziej na plus. Jeżeli tego jesteś świadomy, to zapewne także jesteś świadom tego, że duża ilość kryptowalut w portfolio także obniży Twój potencjalny zysk. Jak zwykle coś za coś, czyli czym więcej projektów w portfelu, tym mniejsze ryzyko, ale też mniejsze potencjalne zyski, ponieważ to i to zostaje rozwodnione. Top trzy krypto z największą użytecznością poza B T C. No tutaj najpierw byłoby trzeba zdefiniować samą użyteczność, ponieważ wiele osób, zwłaszcza sceptyków, ma tego typu argumenty, że kryptowaluty do niczego absolutnie się nie nadają, ponieważ bardzo ciężko mieć jest taką nową, świeżą perspektywę w przypadku nowej technologii. Tutaj analogicznie możemy cofnąć się do roku właśnie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, roku dwutysięcznego, kiedy startowały spółki dotcomowe, kiedy startował Amazon. Wtedy, gdybym Ciebie zapytał, no jaką użyteczność ma Amazon, skoro większość ludzi nawet nie ma połączenia do internetu, jaką większą wartość można wiedzieć w Amazonie, ponieważ chyba nie sprzedaż w internecie, co nie? Większość ludzi wyśmiewała te osoby, które wi-, miały tę wizję tego, że dana technologia rozwiąże jakiś konkretny problem. I tu właśnie całe jest clue tej naszej zagadki, naszej całej inwestycji. Powinniśmy sobie odpowiadać, zadawać i odpowiadać na pytanie, jaki konkretnie problem rozwiązuje kryptowaluta, czy też projekt, czy też firma, w którą inwestujemy. Czy ten projekt naprawdę jest godny uwagi, jak duży jest to problem i jak dużo potencjalnie jest tu kapitału, konkurencji i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli mówimy o użyteczności krypto i rozmawiamy z nowymi osobami, naprawdę bardzo ciężko jest przekonać kogokolwiek do tego, że użyteczności, jakie niosą ze sobą kryptowaluty, które rozwiązują część problemów, które są w świecie tradycyjnym, ale pojawiają się kryptowaluty, które rozwiązują problemy w świecie kryptowalut, a te w ogóle w większości, w głowach większości osób po prostu się na dzień dzisiejszy nie mieszczą. I tak dla przykładu, gdybym powiedział Tobie, że Arbitrum rozwiązuje problem skalowania Ethereum. Co to za problem? Większość ludzi by powiedziała. No i właśnie tutaj jest sedno zrozumienia, o co tutaj tak naprawdę chodzi. Moim zdaniem właśnie teraz należy zejść do najniższej warstwy kryptowalut, czyli do tak zwanych L jeden, ponieważ to one targetują problemy świata rzeczywistego, a większość projektów poniekąd, owszem, o to także zahacza, ale też skupiają się właśnie wewnątrz rynku kryptowalut, czyli tworzą się nowe problemy i mamy wśród tych kryptowalut rozwiązania, które te problemy mają rozwiązać. Więc wracając do sedna pytania, musiałem nadać temu pewien kontekst. Największą użyteczność, zdecydowanie taką realną użyteczność, która będzie rozwiązywała problemy nie tylko na rynku kryptowalut, ale przede wszystkim problemy w naszym świecie, który dzisiaj znamy, jest Ethereum. Ethereum jest to taki blockchain, dzięki któremu możemy tworzyć smart kontrakty, dzięki któremu odchodzi potrzeba wiary i zaufania w pośredników. Oczywiście sam w sobie Bitcoin był i właściwie jest tą obietnicą, że zaufanie powinniśmy zostawić kryptografii, matematyce, a nie ludziom, co do tej pory działa dość dobrze i to samo, tą samą drogą idą właśnie L jeden. Tutaj zdecydowanie Ether wygrywa. Ether oczywiście rozwiązuje dużo więcej innych problemów, jak szybkość, dostępność czy też koszta, jednak na razie ten temat zostawmy. I to mówimy o realnym świecie, o realnej utility, tak, czyli o realnej użyteczności, ponieważ możemy powiedzieć, że Ether służy do zabezpieczania sieci Ethereum, jednak dla większości osób nie będzie to wystarczające, więc jeżeli mówimy o realnym świecie, no tutaj Ether targetuje dość konkretne problemy, które, jak dzisiaj widzimy, są adoptowane przez wiele różnych instytucji. Lecimy dalej. Myślę, że kolejnym takim altcoinem będą stablecoiny, czy to U S D C, czy to U S D T. I tutaj mamy konkretną, bardzo konkretną użyteczność, ponieważ w krajach, gdzie dewaluacja waluty lokalnej jest na naprawdę gigantycznym pozi-, poziomie, oczywiście po części Bitcoin też jest tym swego rodzaju safe haven. Natomiast to stablecoiny tam cieszą się naprawdę bardzo dużą popularnością. W wielu z tych krajów nie można w ogóle nabywać dolara, a dzięki stablecoinom po prostu ludzie mogą zachować wartość nabywczą swojego pieniądza. Idąc dalej, warto sobie uświadomić, że praktycznie wszystkie pozostałe L jeden zajmują się, właściwie targetują te same problemy, które targetuje Ethereum. Więc musielibyśmy spojrzeć stricte na dane rozwojowe, które z danych blockchainów są dzisiaj najlepsze i wśród nich zdecydowanie wyróżnia się dzisiaj Binance Smart Chain, który wciąż cieszy się dość dużą popularnością. Idąc dalej, co prawda tutaj L dwa, natomiast Matic także ma bardzo dobre dane rozwojowe, Arbitrum jako L dwa także ma bardzo duże dane rozwojowe. Te jednak projekty pośrednio lub bezpośrednio także rozwiązują te konkretne problemy. Więc jeżeli mówimy o takiej realnej użyteczności, zdecydowanie L jeden, L dwa jest to miejsce, gdzie powinien pójść nasz fokus. Pytaniem jest jednak, czy faktycznie widzisz, dostrzegasz problemy, które blockchain ma rozwiązać? Czy faktycznie postrzegasz kryptowaluty i blockchain jako sposób na rozwiązanie tych problemów? Czy tak samo jak kiedyś Henry Ford, który widział, że samochody zrewolucjonizują transport, z czego nie byli zbyt zadowoleni producenci podków chociażby, ponieważ uważali, że wtedy konie zostaną pozostawione same sobie i kto w ogóle wybuduje te wszystkie drogi. Nie ma żadnej infrastruktury i generalnie Henry Ford był wtedy wyśmiewany ze swoimi pomysłami. Idąc dalej, tak samo Billa Gatesa wyśmiewano, kiedy tłumaczył, czym jest e-mail, ponieważ ludzie powiedzieli wtedy, jest jakiś wywiad w telewizji, wyśmiewali się z niego na wizji, że ludzie nie porzucą telegramów, ludzie nie porzucą listów, ponieważ e-mail komu to będzie potrzebne. Dzisiaj nie ma infrastruktury, żeby faktycznie ten problem rozwiązać. To samo dokładnie robią kryptowaluty. Musisz po prostu postarać się to dojrzeć. Realizować zyski z B T C w hossie, czy czekać x lat, aż adopcja Bitcoina się zwiększy. Moim zdaniem wszystko zależy od tego, jak Ty do tego podchodzisz i jakie są Twoje oczekiwania, ponieważ w krótkim terminie absolutnie wszystko może się wydarzyć, zwłaszcza w tym konkretnym okresie. Z drugiej jednak strony wiedz, że na rynku mamy kilka grup inwestorów. Jedna grupa inwestorów to jest właśnie taka, która kupuje bitcoina i trzyma go bardzo, bardzo długoterminowo i niektórzy nawet mówią, że nigdy nie mają zamiaru go sprzedać. Taką osobą jest chociażby Michael Saylor i jest wielce prawdopodobne, że faktycznie to uczyni. Z drugiej strony są osoby, które tylko i wyłącznie spekulują na krótkoterminowych cyklach, na krótkoterminowych wycenach i po prostu realizują zyski bądź straty. Inni są też tacy, którzy robią zarówno to i to i takim inwestorem jestem ja. Uważam, że na spekulacji można skorzystać i właściwie warto, jeżeli rynek daje nam takie okazje i będziemy nieco tylko sprytniejsi od większości rynku, faktycznie możemy zgarnąć tutaj zyski, zyski, które pozwolą Ci zrealizować Twoje krótkoterminowe cele. Być może tym celem jest spłata kredytu, być może tym celem jest dywersyfikacja, czy też, nie wiem, zakup domu, cokolwiek to jest, każdy z nas jest inny, więc jeżeli miałbyś na celu, aby spłacić kredyt jak najszybciej, no to raczej nie będzie dla Ciebie odpowiednie, aby trzymać bitcoina przez kolejne dwadzieścia lat. Po prostu tak to nie zadziała. Natomiast myślę, że jeżeli mówimy stricte o spekulacji, dużo lepsze do tego będą altcoiny niż sam bitcoin. Wydaje się, że bitcoin staje się tym aktywem, który Satoshi chciał, aby to aktywo się stało, czyli aktywem, które będzie prawdziwym store of value, ponieważ jeżeli spojrzycie na nieco większe okresy, nieco większe interwały niż pięciominutowe, to zauważycie, że faktycznie Bitcoin jest najlepiej prosperującym aktywem na przestrzeni właściwie nie tylko ostatnich lat, ale na przestrzeni czasu, od którego w ogóle cała historia Bitcoina się zaczęła. Więc co będzie najlepsze dla Ciebie? Nie wiem. Natomiast wiem, co jest najlepsze dla mnie. Krótkoterminowo jak najbardziej z cyklu na cykl chcę swoje portfolio powiększać, chcę się dywersyfikować, natomiast też bardzo chcę część mojego bitcoina i to robię, trzymam na oddzielnym portfelu, zimnym portfelu i będę trzymał tego bitcoina na moją tak zwaną przysłowiową emeryturę. I po cichu mam taką nadzieję, że nigdy nie będę musiał z tego bitcoina skorzystać. Myślę, że takie podejście pomoże mi, aby wyciągnąć z tego rynku jak najwięcej i przede wszystkim odpowiednio się zabezpieczyć. Póki co w moich prywatnych oczach Bitcoin jest jednym z najlepszych aktywów, które warto trzymać długoterminowo. Jak E T F BlackRock wpłynie na rynek krypto i wycenę B T C? Moim zdaniem w krótkim i średnim terminie, mówiąc o kilku latach, zdecydowanie wpłynie to na bardzo, bardzo duży plus. Z bardzo prostego powodu, jeżeli taki E T F zostanie zaakceptowany, otworzy to furtkę do gigantycznej płynności, a większa płynność oznacza zdecydowanie większe wyceny. Więc moim zdaniem zdecydowanie na plus. Kolejną rzeczą, która się wydarzy po akceptacji E T F-a BlackRock, będzie akceptacja kolejnych E T F-ów. I tutaj jedynie możemy, odnosząc się do przeszłości, sprawdzić co, sprawdzić, co wydarzyło się z aktywami, na których także E T F-y startowały. Więc patrząc na same złoto, rok dwa tysiące czwarty, od tamtej pory wykres wygląda dość ciekawie. Wygląda cały czas oczywiście wzrostowo. Natomiast co jeszcze dalej się wydarzy, jeżeli zostanie zaakceptowany E T F na B T C, prawdopodobnie zaczną być akceptowane E T F-y na altcoinach. A jeżeli będziemy mieli jasne regulacje co do tego, jak traktować altcoiny, wyceny, jakie zobaczymy na niektórych wybranych altcoinach, przebiją najśmielsze oczekiwania nawet największych optymistów, ponieważ ja do tego tak podchodzę, cofając się chociażby do lat dziewięćdziesiątych, gdybyś wtedy został zapytany jako aktywny inwestor, czy twoim zdaniem jakaś firma X osiągnie kapitalizację rynkową trzech bilionów dolarów, wszyscy, praktycznie wszyscy za głowę by się złapali, ponieważ nikt nie ma aż tak daleko idącej perspektywy. Moim zdaniem, jeżeli wiesz, jak działa świat, który jest oparty na długu, sprawia to, że na rynku mamy coraz więcej pieniądza w obiegu, a to z kolei będzie sprawiać, że będziemy mieli coraz większe wyceny w czasie na aktywach. Natomiast co do spekulacji na temat tego, że BlackRock zacznie bardzo mocno manipulować rynkiem Bitcoina, moim zdaniem jest to prawdopodobne, jednak jest to mało prawdopodobne. Owszem, z jednej strony jest to po prostu nielegalne, jednak wiemy, że wiele instytucji finansowych wielokrotnie było karanych, dlatego właśnie, że łamali prawo, ponieważ manipulowali rynkiem, więc próbować być może będą, jednak to jeszcze długie, długie lata przed nami. Według standardu Bitcoina technologia blockchain nie ma większego sensu w przypadku zastosowania w przypadku większości branż. Co myślisz? Osobiście uważam, że nie do końca. Natomiast no, wszystko będzie zależne od tego, jaką branżę mamy na oku. Jeżeli mówimy o branży finansowej, jeżeli mówimy o branży, powiedzmy, przetwarzania płatności, no technologia blockchain okazuje się być technologią rewolucyjną, ponieważ mamy tutaj rozwiązanie kilku znaczących problemów. Transparentność, czyli wiele oszustw, jakie dzisiaj mamy w świecie finansów, prawdopodobnie dzięki blockchainowi znikną. Mamy tutaj dużo szybsze transakcje, mamy tutaj dużo niższe opłaty, co zdecydowanie już dzisiaj widzimy, że jest na oku takich gigantów jak chociażby Visa czy Mastercard. Natomiast jeżeli mówimy o usługach, no tutaj będzie ciężko mówić, żeby fryzjer zastosował technologię blockchain w strzyżeniu twojej głowy. Natomiast fryzjer ten będzie używał, moim prywatnym zdaniem, blockchaina do tego, aby pobierać płatności, ponieważ dzisiaj, jeżeli pobiera transakcję kartą, opłaty kartą, niestety, ale pośrednik bierze dość duży procent. Więc sytuacja z wykorzystaniem technologii blockchain będzie się naprawdę bardzo różnić w zależności na jaką branżę spojrzymy. Jednak tak patrząc bardzo, bardzo szeroko na to, jak cała sytuacja się rozwija, wystarczy spojrzeć na słowa oraz na działania największych instytucji na świecie, a taką jest chociażby BlackRock i tutaj Larry Fink, który zarządza BlackRockiem, mówi jasno i wyraźnie, że jego zdaniem przyszłość jest to tokenizacja. Jego zdaniem cały rynek akcji będzie stokenizowany, będzie działał na blockchainie. Więc jeżeli tego typu słowa wypływają z ust osoby, która nie tylko o tym mówi, ale chociażby aplikuje o spot E T F na Bitcoinie, myślę, że coś grubego się święci. Moim zdaniem, ja to przekonanie w sobie już wyrobiłem kilka lat temu, że technologia blockchain jest tym rozwiązaniem rewolucyjnym i będzie ona codziennością naszą za kolejne dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat i widać dzisiaj giganci także dołączają. Jakie A T H według Ciebie na Ethereum na koniec hossy? Ciężko będzie przebić sześć siedem tysięcy dolarów. Ja osobiście uważam, że Ether ma szansę przebić dziesięć tysięcy dolarów, jednak bardzo rzadko robię predykcje co do samych wycen, ponieważ jest to ultra trudne do zrobienia. Ja swoje wyjścia będę raczej opierał na tym, jaki ogólnie będziemy mieli sentyment na rynku, jaki będzie poziom osób, które będą realizować zyski, a jaki poziom osób, które będą realizować straty. Jeżeli na rynku będziemy mieli hiperoptymizm, u mnie będą wtedy wyjścia. Akurat to możemy mierzyć i nad tym możemy mieć kontrolę, jeżeli chodzi stricte o sprawdzanie tych danych, a nie możemy mieć kontroli nad tym, co wydarzy się z wycenami. Owszem, można sobie pospekulować, jest to jeden ze sposobów na to, aby faktycznie ustalać swoje poziomy wyjścia czy też wejścia i warto to robić, jednak nie warto żenić się z tymi danymi. Jest dużo więcej informacji z rynku, które mogą nam pomagać, aby dobrze na rynek wejść i z tego rynku także dobrze wyjść. Teraz dlaczego uważam, że Ether może śmiało zdecydowanie przebić razy dwa swoje poprzednie A T H?
Myślę, że biorąc pod uwagę wszystkie dane rozwojowe, jakie są na Etherze, które wyglądają bardzo dobrze, pomimo tego, że mamy bessę, biorąc pod uwagę, że wciąż mamy tutaj największą liczbę deweloperów, biorąc pod uwagę to, że mamy tutaj największą liczbę zdecentralizowanych aplikacji oraz to, że L dwa zdecydowanie przyspieszają adopcję samego E T H, no moim zdaniem przed Etherem naprawdę bardzo jasna przyszłość. Dokąd Twoim zdaniem zmierza Hedera Hashgraph? Moim zdaniem zmierzają w bardzo ciekawym kierunku, w kierunku pełnej adopcji i moim zdaniem mają bardzo duże szanse na to, aby ich projekt zakończył się sukcesem w kolejnych latach. Teraz dlaczego? Na początek jest to swojego rodzaju kontra dla blockchainów, które znamy z rynku kryptowalut, jak chociażby blockchain Ethera czy Bitcoina. Tutaj mamy Hashgraph, czyli zupełnie inny sposób na potwierdzenie transakcji, zupełnie inny sposób na bezpieczeństwo, czy zupełnie inny sposób na decentralizację. A jeżeli mówimy o decentralizacji, na pewno musimy powiedzieć o Governing Council, czyli o Radzie Nadzorczej, która trzyma pieczę nad właśnie zabezpieczeniem tego projektu. A wśród firm, które są w tej Radzie Nadzorczej, mamy takie marki jak chociażby Google, Ubisoft, T-Mobile, mamy Tata Communications oraz wiele, wiele różnych firm z różnych nisz gospodarczych, co moim zdaniem jest bardzo, bardzo istotne. A fakt, że są to ze sobą zupełnie niepowiązane firmy, sprawia, że znika nam konflikt interesów. I tutaj, kiedy nowe firmy są dobierane do tego councilu, bardzo skrupulatnie jest zadbane o to, aby właśnie ze sobą te firmy nie kolidowały. Jednak nie to jest najważniejsze, ponieważ tutaj raczej chodzi o, o aspekt samego bezpieczeństwa projektu, który stoi moim zdaniem na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Natomiast jeżeli spojrzymy stricte na dane rozwojowe, Hedera wciąż, biorąc pod uwagę także inne L jeden, co prawda nie jest w czołówce, ale ich dane rozwojowe są bardzo, ale to bardzo dobre. Sam w sobie protokół jest przede wszystkim bardzo skalowalny, tani oraz szybki. I oczywiście wiele projektów właśnie tym się tutaj szczyci, natomiast warto obserwować, co konkretnie dzieje się za kulisami i w jaki sposób dane protokoły są wykorzystywane oraz przez jakie inne firmy. I nie chodzi tutaj o same w sobie partnerstwa oraz o plany, które mają się wydarzyć w przyszłości. Oczywiście to także jest dla nas istotne, aby patrzeć, w jakim kierunku zamierza rozwijać się dany projekt. Natomiast jeżeli chodzi o Haderę, została ona wykorzystana przez Aberdeen, A B R D N, czyli firmę, która zarządza piętnastomiliardowym funduszem liczonym w funtach, z czego część stokenizowała właśnie na Haderze. A moim zdaniem jest to krok milowy, więc jeżeli Luke Sterling, ponieważ o tym funduszu tutaj mowa, zdołał się na Haderze stokenizować, to prawdopodobnie inne projekty także mogą to zrobić. Jednak jak tylko pojawią się bardzo jasne regulacje. I zastanówcie się, jeżeli tutaj w Radzie Nadzorczej mamy projekty, którym potencjalnie może zależeć na tym, aby stokenizować swoje działania, moim zdaniem Hedera będzie rozwiązaniem pierwszym, aby się do niego udać, aby faktycznie to wykonać. Jak będzie oczywiście zobaczymy. Ja osobiście jestem mega byczo na H D R nastawiony i właściwie przez całą bessę akumulacja u mnie trwa. Stawiasz swoje pierwsze kroki na rynku kryptowalut, ten materiał Tobie zdecydowanie w tym pomoże. Dzięki wielkie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!